Zrób zdjęcie z Google Gemini. Cześć wszystkim, jak się macie? Leonardo Paiva znowu z wami. W tym nowym filmie pokażę krok po kroku, jak zrobić zdjęcie używając Google Gemini lub po prostu Gemini. No to zaczynamy. Najpierw wejdź na Google Gemini. W pasku wyszukiwania Google wpisz Gemini. Naciśnij Enter i kliknij pierwszy wynik. Jestem już w Google Gemini. W polu Zapytaj Gemini opisz, jakie zdjęcie chcesz stworzyć. Wpiszę stwórz pejzaż z Chrystusem Odkupicielem. Proste i szybkie, prawda? Teraz kliknij obraz. Widzicie opcję Generuj z obrazem? Obok jest nawet ikonka banana. Kliknij tę opcję, a potem przycisk wysyłania. Obraz się generuje i gotowe. Widzicie, jak szybko działa Google Gemini? Leo, chciałbym zrobić montaż dwóch zdjęć, da się? Tak, da się. Kliknij na znak plus na dole, aby dodać pliki, w tym przypadku zdjęcia. Wybierz na komputerze. Kliknij Wyślij pliki lub Dodaj z dysku dla zdjęć z Google Drive. Dodałem dwa zdjęcia. Teraz napiszę polecenie, by je połączyć. Wpisałem proste polecenie. Zrób montaż, łącząc dwa załączone zdjęcia. Jest opcja Generuj z obrazem. Wystarczy potwierdzić. Zauważyliście, jak proste jest to polecenie? Możesz użyć więcej zdjęć. trzy, cztery, pięć w jednym montażu. Oto montaż dwóch zdjęć z przytulonymi osobami. To moje zdjęcie z kanetą Azul. Możesz określić tło. Białe, niebieskie, krajobraz. Wpisz to w poleceniu. To proste. Robisz montaże i tworzysz zdjęcia w Google Gemini. Możesz wesprzeć kanał, klikając dziękuję i wpłacając dowolną kwotę. Masz pytania? Zostaw je w komentarzach, subskrybuj kanał po więcej poradników. To wszystko na dziś. Pozdrawiam serdecznie, niech Bóg czuwa. Dzięki.